Witajcie kochani z Zielonej Wyspy, a konkretnie Republiki Irlandii. Wybieramy się nad Ocean Atlantycki, a konkretnie do miejscowości Ballybunion. Zmierzamy do niewielkiej nadmorskiej miejscowości Ballybunion, która znajduje się w zachodniej części Irlandii nad Oceanem Atlantyckim. Obecnie poruszamy się popularnym szlakiem turystycznym o nazwie Wild Atlantic Way, który ciągnie się całym zachodnim wybrzeżem Irlandii przez około 2,5 tysiąca kilometrów. Jest to bardzo widokowa trasa, która co kawałek ma różne punkty widokowe, na które można odbić z głównej drogi. Zrobiliśmy sobie mały postój nad szerokim ujściem rzeki Shannon. Jest to najdłuższa rzeka Irlandii. Dziś pogoda nawet nam dopisuje. Nie zawsze tak jest. Jak nie wszyscy pewnie wiedzą, irlandzka pogoda za bardzo nas nie rozpieszcza. No ale jedziemy dalej.
Tam mijaliśmy przed chwilą małą stację, jednak w tych małych jeszcze miasteczkach one wciąż starodawne te typy z tych stacji jeszcze, że tak powiem, funkcjonują, istnieją. Ale to jest głównie tylko w tych małych, mniejszych wioskach.
O tym właśnie mówię. Widzicie tu po prawej stronie jeszcze taka wstawka z innej miejscowości, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Są to małe sklepiki z narzędziami bądź inne sklepy wielobranżowe, a przed sklepem wręcz stoi na chodniku dystrybutor z paliwem. W Polsce byłoby to wręcz nie do pomyślenia. Każda stacja z paliwem w Polsce musi spełniać określone warunki techniczne, jak i zachować odległość między budynkami. A tutaj wydaje się to totalnie bez zasad. Chociaż Irlandia przystąpiła do Unii Europejskiej już 30 lat wcześniej niż Polska. W Irlandii dominuje niska zabudowa. Przeważnie są to jednopiętrowe niskie domki o uroczych małych drzwiach i oknach, tak jak tutaj widzicie po prawej stronie. To jest właśnie Irlandia. Tak jak mówiłam wcześniej, poruszamy się drogą, którą prowadzi niebieski szlak Wild Atlantic Way. I gdzieniegdzie są zjazdy na różne zabytki, punkty widokowe, punkty, które są warte odwiedzenia. Jeżeli mamy czas, warto odbić z głównej drogi i zjechać tak, jak tutaj na przykład na ten zamek Carrigafoyle. Jest to też średniowieczny zamek oblężniczy, zwany też strażnikiem rzeki Shannon. Ze względu na strategiczne położenie nad ujściem rzeki Shannon, którędy prowadziły szlaki żeglugowe, które zaopatrywały miasto Limerick. Nie jest to miejsce mega turystyczne, raczej takie, w którym można się wyciszyć i być praktycznie samemu. Otwarte jest od maja do września od 10 do 18.
Jak widzicie, zamek, a w sumie forteca, były dobrze usytuowane, otoczone murami oraz naturalną fosą, ponieważ za zamkiem jest mała wyspa Carrig, na którą możemy dostać się mostem i mieszka na niej obecnie około 10 osób. Zamek został zniszczony w XVI wieku podczas oblężenia przez wojsko korony angielskiej przeciwko buntowi obecnych tu irlandzko-angielskich rodzin katolickich. Ale skupmy się na naszej miejscowości Ballybunion, gdzie jedziemy na plażę. Jesteśmy już na miejscu. W samym centrum przy plaży są dwa parkingi. Cena za cały dzień za parking to 5 euro, a ten drugi parking to bodajże 3 euro za auto. W lecie, gdy tylko jest ładna pogoda, Ballybunion przyciąga wiele turystów, a plaże w pobliżu, jak i wiele restauracji wypełniają się po brzegi turystami spragnionymi słońca i relaksu. Ballybunion ma dwie główne plaże, które przedzielone są pośrodku klifem, skałą, na której znajdują się ruiny, a w zasadzie tylko jedna ściana zamku Castle Green. Plaża Ladies Beach dla kobiet i dzieci znajduje się po prawej stronie, a plaża Men's Beach po lewej. Nawiązując do nazw tych dwóch plaż, Irlandia jest i była krajem bardzo katolickim. I stąd wziął się fakt, że obie płcie, panie i panowie, pływali na oddzielnych plażach na polecenie miejscowego proboszcza, który chodził i sprawdzał, upewniając się, że ta zasada nie została złamana. W dalszym ciągu taki podział zachował się w niektórych szkołach podstawowych w Irlandii w klasach od 1 do 6. Podejrzewam, że taka zasada zachowała się z zamierzchłych czasów, gdyż kiedyś w szkołach dzieci uczyły się innych przedmiotów. Dziewczynki haftowały, gotowały, wyszywały, a chłopcy uczyli się bardziej męskich zawodów. Akurat moje dzieci uczęszczają do szkoły mieszanej, ale około połowa szkół, a może i więcej, są oddzielne, osobno na dziewczynki, osobno dla chłopców. Za dużo osób kąpiących się nie ma. Woda w Atlantyku jest dla mnie lodowata. To jednak nie jest Morze Śródziemne. Ale jest sporo śmiałków, co się na to decydują.
Zobaczcie, jaki odpływ i ślad po odpływie. Tutaj jak jest odpływ, to jest jednak bardzo widoczny. Jeszcze rano praktycznie tamten klif na samym końcu, ten pierwszy tutaj co widzimy, to był jeszcze rano widoczny. Później był duży przypływ, no i teraz znowu mamy odpływ. Także o. Także jak jest odpływ, to plaża jest het, het, het.
Żeby do morza wejść, musimy kawał drogi pokonać tak naprawdę. Tutaj typowa irlandzka restauracja. Może wybierzemy się tu później na jakieś tradycyjne irlandzkie Fish&Chips. O, a tutaj zobaczcie, mamy znaki. W lewo na Ballybunion Beach, to jest ten znaczek, ten biało-niebieski wężyk, o którym Wam opowiadałam. Wild Atlantic Way. W lewo mamy tę właśnie plażę męską i ten Castle Green to jest ten właśnie zameczek, co mówiłam, że oddziela on dwie plaże właśnie, która się dzieli na męską i damską. No i zmierzamy właśnie dalej. Pogoda wciąż nam dopisuje, zobaczcie, jak ładnie dzisiaj wszystko widać. Także idziemy się teraz przejść tam na górę, stamtąd są piękne widoki. Na regionalną Fish&Chips, tutaj do tego baru, o którym Wam mówiłam, regionalnym, ale są full. Na dzisiejszy wieczór nie ma szans już dostać dzisiaj stolika. Także no trudno, albo zatrzymamy się gdzieś po drodze, albo wrócimy głodni do domu. <laughs> Ogólnie to miasteczko Ballybunion tutaj to jest bardzo turystyczna miejscowość. Praktycznie słynie głównie właśnie z różnych właśnie accommodation, z różnych właśnie noclegowni, restauracji, pubów. O, właśnie mamy tradycyjny Fish&Chips.
Nie udało nam się dostać do restauracji, to padło na fast fooda. Nie wiem, czy wiecie, ale oryginalne Fish&Chips dawniej w Irlandii było serwowane w normalnej czarno-białej gazecie i do ręki. Pojedliśmy, więc idziemy spalić kalorie. Fish&Chips nie należy do najzdrowszego jedzenia, gdyż jest smażone na głębokim tłuszczu, ale raz na jakiś czas można sobie pozwolić. Żeby dostać się na spacer po klifach, musimy przejść przez drugą plażę Ladies Beach, o której wspominałam wcześniej, gdzie znajdują się monumentalne klify.
Znajdujemy się teraz na ścieżce spacerowej Cliff Walk. Tutaj jest właśnie widok na tą plażę damską, a my wcześniej byliśmy, co nagrywałam, były zdjęcia i filmy z plaży męskiej, czyli właśnie za tym tu zameczkiem. Powiększę trochę, żeby go zobaczyć. No i idziemy po prostu sobie dalej się przejść. Tutaj taką ścieżką i dojdziemy tam na koniec klifu. Mega piękne zdjęcia, mega wspaniałe widoki. A zobaczcie, a tutaj są takie o domki na wynajem, takie, ale jak ja to mówię, takie przyczepy, kampery. No bo tak jak mówiłam, jest to miejscowość turystyczna. Także tutaj wiele Irlandczyków przyjeżdża po prostu spędzić swoje lato, jeżeli pogoda im dopisze. A nawet jak im pogoda nie dopisze, to i tak tu przyjeżdżają. Także no. Zobaczcie, jaka romantyczna, znaczy powiedzmy tak, może ławeczka na romantyczny wieczór.
Także o, taka ławeczka z takim widokiem. Proszę. Czyż nie jest cudownie? Jednak te klify mają coś w sobie, także jest to widok, który zapiera dech w piersiach. Pomimo tego, że pogoda w Irlandii nie zawsze nas rozpieszcza i nie zawsze jest tak ładnie, bo nie ukrywam, że jednak jak jest pogoda, to są jednak dużo lepsze widoki. Przy deszczu i chmurach jednak to wszystko tak fajnie nie wygląda. Przynajmniej jest takie moje zdanie. Wciąż idziemy i idziemy. Zobaczcie, i tutaj właśnie z tego punktu będzie już fajnie widać właśnie, jak te dwie plaże się dzielą. Plaża damska, tak, o ile się nie mylę, i chyba się nie pomyliłam, i plaża męska tam z tyłu. I to jest właśnie ten klif w środku, co dzieli te dwie plaże, nie? Te klify, skały tam po prostu są tak ogromne, że na filmie tego na pewno nie, no, film tego nie oddaje, to co widzimy na żywo, ale po prostu aż gęsia skórka mi przychodzi samą myślą. Nie chciałabym się tam znaleźć, jakby nie było. Nie, nie, absolutnie nie. Zaczynają się znowu piękne widoki. Ale jakby nie było, bardzo wieje. Nad oceanem zawsze wieje. W zimie trochę bardziej jest to odczuwalne, także może urwać głowę, przysłowiowo powiedziane.
A tutaj w tym klifie jest ogromna dziura. Nie widać tej głębokości z tej perspektywy. Tam wodę wybija w środku. Ale chyba nie dam rady wejść, aby Wam to pokazać z bliska. Nie będę ryzykować. Przejście tej ścieżki powinno nam zająć jakieś 20 minut. No chyba że będziemy przysiadywać na tych uroczych ławeczkach. To oczywiście zejdzie nam troszkę dłużej. Trasa nie jest trudna, jest bezpieczna, jest odgrodzona drewnianym płotem od stromego klifu.
Można tutaj spotkać różnorodne ptactwo. A co jeszcze ciekawe, możemy tutaj, jeżeli mamy odrobinę szczęścia, zobaczyć delfiny. Nie jest powiedziane, że one są tutaj zawsze, ale przy odrobinie szczęścia może uda nam się trafić na taką atrakcję. Nam się w zeszłym roku udało. Siedzieliśmy sobie na plaży, a w oddali zauważyliśmy 3 delfiny. Tutaj taka popularna formacja skalna o nazwie Virgin Rock, a obok taka piękna dzika plaża bez legalnego dostępu. Jak jest odpływ, to jest dość spora, a przy przypływie prawie całkowicie znika. Jest zalana. O, tutaj lepsze widoki. Wysokie klify, dzika plaża, brak legalnego zejścia. Są jakieś ścieżki, liny rozwieszone, ale to na własne ryzyko. O, właśnie ktoś podejmuje tam próbę zejścia. Ja bym jednak nie ryzykowała, bo może zakończyć się to tragicznie, albo okaże się, że później nie mamy jak wejść z powrotem. Są i ryzykanci, widać, że się jeszcze zastanawiają, co zrobić. Ja wolę zostać tu, gdzie jestem i cieszyć się widokami, które naprawdę robią wrażenie.
Chcę Wam pokazać, jaki jest odpływ. Jeszcze i tak on się cofnie około 100 metrów, a pod nami jest centralnie jaskinia, ale nie da się jej teraz zobaczyć. Można ją tylko ujrzeć przy pełnym, pełnym odpływie, aczkolwiek również można do niej wejść. No, ale no dzisiaj to nam się nie udało, dzisiaj tego nie zobaczyliśmy, może następnym razem. Także zobaczcie, jaki wielki odpływ, ile plaży od razu więcej, nie? Widać po śladach. Troszkę przybliżę. O. Także no, wygląda to tak. Zbieramy oczywiście po sobie śmieci zawsze. Fajne tabliczki, bardzo mi się to podoba. Jak najmniej plastiku. Jesteśmy za.
Robi się już późno, wracamy do domu. Wszyscy zmęczeni, ale zadowoleni. To był piękny dzień. Pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji. Pa!